Alleluja.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dał moc, aby się stali dziećmi Bożymi.
Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana zostały zapisane w pierwszym rozdziale tejże Ewangelii, wersety od 29 aż do 34. Następnego dnia, gdy Jan zobaczył zbliżającego się Jezusa, oświadczył: oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. On jest tym, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mężczyzna, który istniał przede mną, ponieważ był wcześniej ode mnie. Ja go nie znałem, lecz dlatego przyszedłem chrzcić wodą, aby tak został objawiony Izraelowi. Jan zaświadczył również: ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jakby gołębica i pozostał na nim. Ja wprawdzie go nie znałem, lecz ten, który posłał mnie chrzcić wodą, zapowiedział mi: gdy zobaczysz, że na kogoś zstępuje duch i na nim pozostaje, wiedz, że on będzie chrzcił Duchem Świętym. I zobaczyłem to, więc poświadczam. On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, w kalendarzu liturgicznym dzisiejszą liturgią chcemy rozpocząć też ten tak zwany czas zwykły, czas w ciągu roku.
Mieliśmy za sobą, tak przynajmniej myślę, wielu z nas wspaniały czas Adwentu. Koncentrowaliśmy wtedy, rozważaliśmy wtedy tę ideę, myśl, idziemy na Syjon. Patrzyliśmy wtedy w Słowo Boga, które przypominało nam, że jesteśmy ludem pielgrzymów, że mamy ściśle określony cel. Wiemy, dokąd idziemy. Potem w nie mniej wspaniałym okresie radości bożonarodzeniowej, zwłaszcza w tych kulminacyjnych momentach, obraz światłości, światłość, która przychodzi na świat. I wtedy ci, którzy są pielgrzymami, ci, którzy idą na Syjon, mają drogę oświetloną Bożym światłem. Jezus, światłość świata. Kto idzie za mną, nie chodzi w ciemności, lecz będzie miał światło życia. I teraz, kiedy zaczynamy trzeci etap, ten związany z tak zwanym czasem zwykłym, pamiętamy, że on dzieli się na dwie części. Najprościej możemy powiedzieć, to co jest do Środy Popielcowej, to jest jak gdyby taki pierwszy etap, i potem od uroczystości Trójcy Świętej aż do uroczystości Chrystusa Króla. To jest drugi etap, kiedy przeżywamy ten czas w ciągu roku. Pasterze Kościoła w Polsce rozpoznali, że w tym roku ma towarzyszyć to hasło wierzę w Kościół Chrystusowy. I w tych naszych rozważaniach w okresie zwykłym będziemy próbowali w świetle tego słowa widzieć, w świetle tego hasła widzieć codzienność, rzeczywistość, odkrywać, co kryje się za tymi słowami. A wszystko związane z tą taką prostym naszym powołaniem: ufam, uwielbiam, uczę się. Takie trzy postawy człowieka nadziei chcemy w sobie kształtować. Tego, który ufa Bogu, na różny sposób przemawiającemu, który uwielbia swojego Boga i który jest gotów od swojego Boga się uczyć.
To takie krótka perspektywa tego, co jest w naszej wspólnocie dla nas. Takim duchowym darem, jaka jest wizja drogi, którą chcemy przeżywać. I dzisiaj uważny słuchacz mógł zobaczyć, dostrzec, że ten pierwszy list do Koryntian, to są pierwsze trzy wersety tego listu do Koryntian, on przynosi nam takie słodkie, wewnętrznie dotykające słodkie objawienie tego, czym jest wspólnota Kościoła. Skoro wierzę w Kościół Chrystusowy, to dzisiaj to słowo nam mówi, czym jest ten Kościół, jak można na niego spojrzeć. Zwróćcie uwagę od razu na samym początku, w pierwszym wersecie Paweł mówi do Kościoła Bożego w Chrystusie, w Koryncie, do Kościoła Bożego w Koryncie. Zauważcie pierwsze określenie. Kościół jest Boży. Kościół jest własnością Pana Boga. Nie jest wymysłem ludzkim, nie jest dziełem ludzkim, nie jest owocem jakichś przypadkowych sił, które działają we wszechświecie. Słowo mówi wprost, do Kościoła Bożego w Koryncie. Dalej to samo słowo mówi, że Kościół ma jakąś twarz. W tym wypadku tą twarzą jest Korynt. To jest realne miejsce. To było wtedy ogromne, kosmopolityczne miasto. Miasto, w którym mieszkało wielu ludzi, którzy zostali do wspólnoty Kościoła wywołani. Nie wszyscy tworzyli Kościół Boży w Koryncie. Nie wszyscy. Tylko ci, którzy odpowiedzieli na zaproszenie, na wezwanie. Jeśli, moi drodzy, otworzycie Księgę Dziejów Apostolskich, to będziecie mieli możliwość zobaczyć tam, że w czasie drugiej wyprawy misyjnej apostoł głosił w Koryncie Ewangelię. Mówiąc kolokwialnie, nie miał tam łatwego chleba. Miał trudny czas. Wiele oporu i buntu napotykał. Moi drodzy, to był tak trudny czas, że w nocy Jezus przyszedł do niego. Miał wizję Jezusa, który przyszedł i mówił, musisz tu być, parafrazuję jego wypowiedź, bo wiele ludzi mam w tym mieście. I przez 1,5 roku tam Paweł z uśmiechem na twarzy męczył się i truł z tymi Koryntianami. Ale zrodził się tam Kościół Boży. Bo w tym całym szaleństwie marynarzy, kupców, prostytutek, handlarzy, żebraków i tego wszystkiego, co tam w tym mieście było, tam został zaszczepiony Kościół.
I Paweł go nazywa Kościół Boży. W tym Koryncie Kościół Boży. I teraz następny od razu drugi werset mówi: do świętych w Chrystusie Jezusie i powołanych do świętości. I ci, którzy odpowiedzieli na to zaproszenie, to oni są nazwani, że są świętymi w Chrystusie. Bo to jest wielkie duchowe objawienie, które mówi, że jeśli człowiek, jakikolwiek, ktokolwiek, odpowie na głoszoną Ewangelię i zaprosi Jezusa do swego życia i potwierdzi ten swoje zaproszenie wtedy chrztem, to dokonuje się w nim cudowna wymiana. To, co było w człowieku słabe, chore i kruche, zostaje zastąpione życiem Jezusa. Zostaje zastąpione życiem Jezusa. I dlatego Paweł mówi do świętych w Chrystusie Jezusie. Byśmy powiedzieli dzisiaj do tych, którzy są oświeceni, którzy są napełnieni światłem Chrystusa. Bo my już mamy za sobą doświadczenie Bożego Narodzenia i my już wiemy, że światłość przychodzi z góry. Czyli być zjednoczonym z Jezusem znaczy świecić, płonąć światłem Jezusa. I tu już mamy przed sobą od razu wizję tego, do czego jesteśmy zaproszeni. Z jednej strony mam świecić światłem Jezusa, a z drugiej strony powołany do świętości, żeby mieć w sobie charakter Jezusa. Żeby nie tylko zewnętrznie, ale żeby to, co wychodzi, moje słowa, uczynki, żeby one wychodziły z charakteru Jezusa. Bo to jest moje zadanie. To jest wezwanie, powołany do świętości, czyli powołany do tego, aby być jak Jezus. I to jest, proszę siostry i proszę brata, to jest nasza misja. Jesteśmy we wspólnocie Kościoła Bożego w Mosinie. To stąd się wzięło to określenie Kościół Boży w Mosinie. Bo skoro jest Kościół Boży w Koryncie, to jest Kościół Boży i w Mosinie. Jest różnorodność tego Kościoła, ale są święci w Chrystusie, czyli ci, którzy odpowiedzieli na zaproszenie Chrystusa. Ci, którzy mają z Nim osobistą więź.
I są ci, którzy mają coś więcej, że jeszcze chcą być jak Chrystus. Że mają w sobie pragnienie być jak Jezus. I dlatego trzymają się Kościoła, trzymają się wspólnoty, bo wiedzą, że tylko we wspólnocie może się człowiek uświęcić, tylko we wspólnocie tych cech Chrystusa może nabyć. Bo zaraz, za chwilę my widzimy z tymi, którzy na każdym miejscu wzywają imię Pana Jezusa Chrystusa. Bo to, co jest sercem tego Kościoła Bożego, to jest ta duchowa więź z innymi, którzy wyznają Jezusa. To nas łączy Jezus. I dlatego, zobaczcie, to ołtarz jest w centrum naszego zgromadzenia. Ci spośród was, którym się kiedyś uda, moi drodzy, jechać do kościoła parafialnego Świętego Mikołaja w Lesznie. Jest obecnie bazyliką, ale naprawdę, kochani, to, co jest niezwykłe w tym kościele, to jest to, że proboszcz, który w tym kościele był, świętej pamięci ksiądz Teodor Korcz, kiedy przyszedł czas duchowej odnowy po Soborze Watykańskim II, zarządził w starym kościele, żeby ołtarz był na środku. I moi drodzy, ja od dzieciństwa miałem świadomość tego, że my, wierzący, otaczamy ołtarz z trzech stron. I zawsze miałem świadomość tego, że gdy Chrystus przychodzi na ołtarz, to że On jest w centrum. Ten znak ołtarza, który jest w centrum Kościoła. I my, którzy otaczamy ten ołtarz, naprawdę, kochani, warto tak podjechać tam i zobaczyć. I wtedy naprawdę to jest zupełnie niesamowite doświadczenie. I potem przez lata, przez posługi we wspólnocie, Pan Bóg też dał łaskę, że celebrowaliśmy Eucharystię, gdzie w centrum był ołtarz ustawiony. W centrum. A my wszyscy, prezbiter z jednej strony, a z trzech stron wokół bracia i siostry. I ołtarz w centrum i Chrystus, który jest w centrum jako ten żyjący, jako ten, którego imię się wzywa.
Bo to, co najważniejsze w Kościele, to jest to, że wszelka chwała w Kościele idzie do Jezusa. Że to On jest uwielbiony. To On jest najważniejszy. I teraz, moi drodzy, kiedy słyszę teoretycznie, On jest najważniejszy, ale to, co sobie mówię, no ale kim On jest? Że jest najważniejszy. I tutaj odpowiada nam dzisiaj ta Ewangelia Jana. To niezwykłe świadectwo Jana Chrzciciela. Moi drodzy, to jest przepiękne świadectwo, w którym Jan wypowiada przynajmniej kilka cech Jezusa. Po pierwsze, nazywa go barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. I kiedy macie a wiem, że macie, odrobinę chociaż tej duchowej wrażliwości, to za tym słowem baranek Boży już wszyscy sobie przypominacie tego pierwszego baranka, którego Abel złożył, potem baranka, którego ojciec Abraham złożył, baranki paschalne, które były składane, baranki ofiarne, baranki w świątyni jerozolimskiej, baranek sługa pański. To Jezus te wszystkie zapowiedzi baranków wypełnia. I zobaczcie, że jest słowo, że On gładzi grzech świata. Bo właściwie jest jeden grzech, niewiara. Niewiara w Jezusa, tak konkretnie. I z tej niewiary idą wszystkie inne grzechy. Z niewiary w Jezusa. I to mówi Jan. I potem drugie, co mówi Jan. Jan mówi, że ten, który przyjdzie, że Jezus przewyższa go godnością. I pokazuje, że Jezus ma Ducha Świętego, nie tak przelotnie, nie okolicznościowo, ale Duch Święty spoczywa na nim. Dlatego <clears throat> Jezus jest namaszczony, bo ten Duch Święty w nim jest. I teraz Jezus się dzieli Duchem. Ci, którzy do Niego przychodzą, ci, którzy są z Nim zjednoczeni, otrzymują Ducha Jezusa. I Duch Święty wewnątrz pracuje, przemienia, przekształca, czyni podobnym do Jezusa. I potem jeszcze Jan mówi, że On jest tym, którego nazywa się Synem Bożym, Syn Boga. I teraz zobaczcie, jeżeli znamy Jego tożsamość, jeżeli wiemy, kim ten Jezus jest, to my w tym momencie, jeżeli mamy uwielbiać, to uwielbiamy Syna Bożego.
To zobaczcie, łączy nas wszystkich to samo widzenie Jezusa. Nie jakiegoś, którego sobie wymyśliłem, ale wierzę i uwielbiam tego Jezusa, o którym mówi Jan Chrzciciel jako świadek. Tego Jezusa uwielbiam, bo tylko ten biblijny Jezus jest w centrum Kościoła. Tylko On jest przedmiotem, to On jest podmiotem naszego uwielbienia. Moi drodzy, to takie wprowadzenie tego, w którą stronę będziemy starali się rozważać w tym okresie w ciągu roku Słowo Boże. Żeby kształtować w sobie cały czas. Ufam, uwielbiam, uczę się. Naprawdę warto, moi drodzy, tak jak mówiłem, w nowy rok, warto sobie duchowy zeszyt założyć. Warto sobie zapisywać, uczyć się i na uwielbienie brać zeszyt. Kiedy chcesz uwielbiać Boga w domu swoim, to bierzesz i mówisz: uwielbiam Cię, Ty, który chrzcisz w Duchu Świętym. Uwielbiam Ciebie, który jesteś prawdziwym Synem Boga. Uwielbiam Ciebie, który jesteś barankiem Bożym. Uwielbiam Ciebie, który gładzisz grzechy świata. I zobaczcie, i płynie z serca uwielbienie, i płynie z serca zachwyt nad Jezusem. I On jest w centrum. Jeżeli robisz to Ty w swoim domu, ja w swoim, to wtedy się ta duchowa więź tworzy i jesteśmy tak jak w tym Koryncie, którzy w różnych miejscach uwielbiają Boga, ich i naszego Pana. I wtedy to jest ten Kościół Boży. Żywy Kościół. Także to tyle, moi drodzy. Amen.